Hej, witam na kanale. Dzisiaj przychodzę ze z finałem konkursu z drapeczki. No to tak, późno nagrywam, mam nadzieję, że widać, bo ja w kamerze widzę. No to tak, no typy były odległe, ale najbliżej była, moment, sobie tutaj zerknę. Najbliżej był kanał Lena Kims, sto czterdzieści euro obstawiała, także to jest najmniejsza różnica, no duża różnica, ale najmniejsza ze podanych, także zdrapka dla kanału Lena Kims. I jeszcze chciałam przypomnieć, że warunkiem wzięcia udziału w konkursie było, jest subskrypcja mego kanału, także trzeba mieć to na uwadze. Jest siedemnaście, osiemnaście, numer zdrapki siedemnaście, nie? Tutaj w Niemczech standardowo się nie wybiera numerków, tylko pani, pan podaje jak leci. Nie ma takiej wygody, a ja wiem, czy wygoda, no jak ma się wygrać, to się wygra. No i dobra, szukamy tych magicznych serc. Czy trafi się znowu jakaś perełka? Fajnie by było, bo od czasu do czasu drapnąć taką perełkę. No na razie same liczby, same liczby. Mam nadzieję, że widać, bo trochę późno nagrywam, to wiadomo, brak czasu, taki okres, ale trzeba sobie radzić. dwanaście, siedem, no ostatnie szanse. Gdzie są te wygrane? piętnaście i dycha. No, no niestety, zdrapka jest pusta. To jest kontrolna C i E. No szkoda, no szkoda, że nie ma chociaż zwrociku, ale no cóż zrobić. Takie mamy lotto i tak. No i tak jak mówiłam, no paczka mi dobrze wyszła, nawet bardzo dobrze wyszła, bo wyszedł plus. I będę chciała, będę chciała jeszcze, jeszcze kolejną paczkę drapać, tylko muszę się zastanowić, Tu jeszcze mnie zaciekawiło to, że nakład jest pół miliona. Tu można sobie łatwo obliczyć, ile zdrapek jest wygrywający. Tu jest sto sześćdziesiąt, tu jest, tu jest sto dwadzieścia sześć plus dwanaście to jest około sto czterdzieści. I z tymi tutaj siedem, no około sto pięćdziesiąt tysięcy na pół miliona. No tak co trzecia, co czwarta, no. Ale żeby, mówię, te to jeszcze można trafić. Chociaż mówię, co trzecia, co czwarta powinna być wygrana, ale to tam zasady takie, no dobra. No szkoda, no niestety zdrapka pusta. Yy, ale będzie kolejny konkurs, jeszcze nie wiem kiedy. Teraz będę chciała sobie przetestować jakieś nowości, bo tu w Turyngii już nie, bo w Turyngii tu nie ma za dużo wyboru, ale w innych landach jest bardzo dużo nowych zdrapek. I będę na pewno sobie prze-, po-, kupię sobie takie pojedyncze sztuki i będę chciała przetestować, za jaką, z jakiej wartości będzie ta zdrapka, nie wiem. No ale podejrzewam albo, dy, albo dycha, albo dwadzieścia. Zobaczymy, co tam ciekawego mają. Także no niestety szkoda, niestety zdrapka pusta, numerek siedemnasty się nie spisał, a szkoda, bo ta paczka, nie powiem, zrobiła apetyt na tą zdrapkę, ale jak to mówią, no nie ma, nie ma co za dużo, nie? Jak już się raz coś trafiło, no to nie ma co do bólu cisnąć. No ale mniejsza z tym, dobra. Także na dniach będę sobie testować zdrapki i, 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 i myślę, no nie wiem, może w, w przyszłym tygodniu myślę, pomyślę na, nad jakąś paczką i oczywiście też będzie konkurs, bo mówię, ta paczka mi dobrze wyszła. Wyszedł plusik, także można zainwestować tą kwotę w jakieś inne zdrapki i zobaczymy, co dalej, czy będzie znowu, znowu będzie plus, bo powiem szczerze, to jest moja trzecia paczka niemiecka i druga na plusie, aby jedna, jedna mi tylko, yy, nie, to znaczy się nie poszła, no wyszła standardowo, że tam był minu-, minus, a tak obydwie pozostałe były na plusie, także no nic, no to czekajcie na kolejny konkurs. Bardzo, bardzo szkoda, że zdrapka nie wyszła, ale no niestety, no takie, takie są realia lot, to raz się wygrywa, raz się przegrywa. Także dziękuję za uwagę i zapraszam do śledzenia mojego kanału. Pozdrawiam.